Depulso!
Ciekawi mnie, jak to jest czasem, ale najwyżej wyrzucę ten odcinek w dwóch częściach. To chyba już doskoczę, prawda? Prawda, dobra. 10 tarcz jest do zebrania, jak pamiętam. Co jest? A, okej.
Rictusempra! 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 Rictusempra!
Ogólnie jestem ciekawy, czemu zmienili tak znak.
Carpe Retractum!
Dobra, czyli rozumiem, że tu zaraz wrócę. Chyba. Nie, muszę tam pójść.
Carpe Retractum!
Dobra, kontynuując. Tutejsze Depulso to było w drugiej części Rictusempra. I ciekawi mnie właśnie, czemu tak to zmienili.
Carpe Retractum!
Nie mówię, że zmienili to na gorsze.
Alohomora!
No ale tak niektórzy się mogli przyzwyczaić.
O!
Nie ukrywajmy. Okej, chyba wszystko.
Carpe Retractum! O! Carpe Retractum! O!
Dobra, to już zapałem cudem. Niemalże. A, dobra, tam jest tarcza.
Carpe Retractum! Carpe Retractum! Carpe Retractum! O! Carpe Retractum! A! Depulso!
Ej.
Depulso! Depulso!
Karta jakaś pewnie.
Co ja myślałem? Szczerze zapomniałem o tym sekrecie. Nawet nie wiem, czy w ogóle go jeszcze wcześniej brałem.
Carpe Retractum!
Oho. Prawdziwy Ron już by się zesrał.
Carpe Retractum!
Nie ukrywajmy tego.
O! Alohomora! Alohomora!
Dobra, nie zostawię na pastwę losu. I tak tu nie wrócimy. A, dobra. O, 4. Okej. 2 z głowy. Bum.
Depulso!
No właśnie. Tak jak sądziłem.
Rictusempra! Rictusempra!
A! Co to? Czemu tak przycięło?
Rictusempra!
Nie miało prawa się przyciąć.
Alohomora! Alohomora!
No aż tyle?
Alohomora!
Dobra.
Depulso!
Tu pewnie nas czeka to samo.
Depulso!
Tak mniej więcej teraz.
Depulso!
Co jest?
Depulso!
Dobra. Skoro nie, to spoko. Narzekać nie będę. Dobra.
Carpe Retractum!
Ci, co grali, to wiedzą, po co tutaj to jest. Ci, co nie wiedzą, to zaraz się przekonają, mam nadzieję. Tak, przekonają się.
Lumos! Alohomora! Spongifus! O!
I teraz można by się było spytać, po co, skoro można było to przejść. No nie do końca trzeba przeskoczyć albo tam wpaść i się podciągnąć ładnie. No, ale myślę, że to raczej tam większy problem nie jest.
Carpe Retractum!
Ta gra jest taka ogólnie przyjemna, żeby się zrelaksować. O, zdenerwować się też przy niej można, nie ukrywajmy. Popatrzmy, okej. Będzie 100%.
Carpe Retractum! Carpe Retractum! Depulso! Depulso! Carpe Retractum! Rictus Sempra! Rictus Sempra! Carpe Retractum!
Pam, pam, pam.
Gratulacje, Ron. I znalazłeś wszystkie 10 tarcz.
Wiem.
Co oznacza, że możesz wejść do komnaty fasolek.
Oj, dziękuję. Co za zaszczyt.
Jeju! To jest komnata fasolek!
Zgadza się, Ron. Zbierz ich tyle, ile się da, nim minie wyznaczony czas.
Nigdy tego nie lubiłem.
Spongifus!
No ale... Nie, dobra, no.
Spongifus! Spongifus! O! A! A! O! O! Spongifus!
To się zawsze chciałoby tyle posiedzieć jeszcze. Tak dużo dłużej niż można. No, ale niestety.
Spongifus!
Czas zawsze jest naszym przeciwnikiem.
Spongifus!
No, nie przycinaj się. Ej, czemu to mi tak przycina? To nie powinno mieć miejsca.
O, widzicie, koniec.
To było niesamowite! Gdzie jesteśmy?
Tymi drzwiami dotrzemy do komnat zadań, które już ukończyliśmy.
Glacius, Carpe Retractum, Draconic Force i Lapis Force.
Możesz jeszcze raz przystąpić do zadania Carpe Retractum, jeśli chcesz, Ron.
Możemy też iść pomyszkować. Prowadź, Ron.
No oczywiście znajdziemy najbliższy save i zakończymy. Wolałem to zrobić już bez was, ale
Patrzcie, chyba trafiliśmy do bocznej komnaty.
Słyszałam o tym pomieszczeniu. Za portretami są skróty do poszczególnych pięter.
Ciekawe, jak można zdobyć hasła.
Harry Potter! Właśnie ciebie szukałem.
Cześć, Fred. A gdzie George?
Na górze, pilnuje sklepiku. Wcześniejszy prezent gwiazdkowy, Harry. Mapa Huncwotów. Pomoże ci w poruszaniu się po Hogwarcie.
Rety! Dzięki, Fred!
Żeby wyświetlić mapę, naciśnij w dowolnym momencie klawisz Tab. Dalej, chodź ze mną na górę. Zaprowadzę cię do sklepu.
tylko ten tab. A się trzeba powiedzieć, uroczyście przysięgam, że knuje coś niedobrego. Dobra, oto save i kończymy. Dzięki wam wszystkim za uwagę, do zobaczenia, trzymajcie się, hej.